Patrzeć w niebo i jest to też symbol pewnej właśnie sprawy, która mówi nam, że też poprzez ten wiatrak my mamy zbliżać się do Stwórcy, bo w tym wiatraku będzie ziarno, które stanie się mąką. Z mąki robi się chleb, z mąki robi się również komunikanty. Przy ołtarzu ten chleb staje się Eucharystią. Gratuluję panie sołtysie tego wielkiego dzieła, które było w ciszy gdzieś tam realizowane, z trudem finansowym, pewnie wśród wielu stresów, żeby to wszystko dostać i żeby to wszystko mogło tak tutaj pięknie zafunkcjonować. I myślę, że w Polsce niezwykłej wychodzą takie przewodniki przeróżne. Też będzie wzmianka, że nie tylko na terenie jest dzwonnica na cmentarzu w Wiślinie, ale jest wiatrak, który jest znakiem tych ziem i terenów. Tak, ponad sto lat. Tutaj wiemy, że życie zaczęło się ponad osiemset lat temu i też były wiatraki. Dzisiaj to życie jest takie, jakie jest, ale dobrze, że mamy nawrót do przeszłości, bo w górach nie ma wiatraków, są one tylko na nizinach. I jest wiatrak w Pszczółkach, w Tczewie, ale one mają zupełnie inną rolę, czy gdzieś w Palczewie, w Bągarcie, również pod Elblągiem i tak dalej. Dokonam poświęcenia, niech Pan Bóg błogosławi temu dziełu, niech wiatr będzie taki, że nie będzie przeszkadzał temu wiatrakowi, a śmigła będą spełniały swoją rolę. Tak jak kadzidło w kościele ma swoją rolę, śmigła na wiatraku też mają swoją rolę. Teraz dokonamy błogosławieństwa, a później przekażę również pamiątkę dla pana sołtysa i przeczytam treść, która tam jest napisana. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Praca